Witamy Orszak Niebieski, zapraszamy bliżej. Witamy Jego Wysokość Króla Orszaku Afrykańskiego. Podejdźcie do nas bliżej i zatrzymajcie się. Podejdźcie jeszcze bliżej. Podejdźcie bliżej i posłuchajcie, co mówi Pan Bóg w Słowie Bożym do was.
Słuchamy aniołów. Zwijamy tuby, zwijamy tuby. Zwijamy tuby, zwijamy tuby.
Oto wielki tłum, którego nie mógł nikt policzyć. Z każdego narodu i wszystkich pokoleń, ludów i języków, stojących przed tronem i przed barankiem. Odziani są w białe szaty, a w ręku ich palmy.
Ludzie dobrej woli, pokój głoszę wam. Bóg wszystkich zaprasza do niebieskich bram.
Mędrcy tego świata, pokój głoszę wam. Bóg wszystkich zaprasza do niebieskich bram.
Idziemy w tym roku z Niepokalaną, która jest wspomożycielką. Idziemy razem z nią, trzymając różaniec, trzymając go w sercu, trzymając na dłoni, ale największym i najbardziej prawdziwym biletem do przejścia jest miłość. Podaj rękę osobie, która jest z prawej strony, z lewej strony i to pozwoli tobie i każdemu z nas wejść do bramy niebieskiej. Nie musimy znać imienia. Chcę, chcę zobaczyć, że wy naprawdę macie te bilety. Pokażcie wasze ręce połączone. Wasze ręce połączone. Połączone ręce.
Idziemy.
To są wasze bilety, zapraszamy do nieba. A dzieci mogą złożyć aniołkom do koszyków swoje serca. Zapraszamy do nieba. Już bliski czas pokłonić się Jezusowi.
Idziemy pod scenę, idziemy pod scenę i tam złożymy dary Panu Jezusowi. Dobrze, że jesteście. Dotarliśmy na miejsce do różnych przeszkód. To my, to my, to my! To my, to my.